Dzień dobry, kochani. Ja nazywam się Michalina Drygasiewicz, ale dzieci mówią do mnie Pani Misia. Pracuję w kinie i prowadzę tam różne warsztaty, gry i zabawy dla dzieci. Naszym spotkaniom często towarzyszą rozmowy o filmach. Rozmawiamy o tym, co widzimy na ekranie, ale też rozmawiamy o tym, jak tworzy się filmy. Kiedy zadaję dzieciom pytanie, co jest najważniejsze, by stworzyć film, często pierwszą odpowiedzią jest odpowiedź, że najważniejszy jest pomysł. To prawda, bez pomysłu nie powstałby żaden film. Za nasze pomysły odpowiada nasza wyobraźnia, ogromna siła, którą mamy w naszych głowach. Dziś wyobraźnia będzie bardzo ważnym narzędziem, które wykorzystamy podczas warsztatów plastycznych. Zapraszam Was do wspólnej zabawy. Na warsztatach stworzymy piktogramy i zagramy. Żeby stworzyć tę grę, będziecie potrzebować kolorowych kartek, mazaków, kredek i nożyczek. Przede mną leżą już przygotowane przeze mnie karty. One mają kształt sześciokątów, ale Wasze karty mogą być kwadracikami lub prostokątami. Na początku musicie wyciąć z kolorowych kartek kilka kart z każdego koloru, tak jak zrobiłam to ja. Każdy kolor będzie inną kategorią piktogramu, czyli obrazka. Piktogramy to po prostu rysunki. Rysunki, które zawierają w sobie pewną informację, które dają nam pewne wskazówki. Piktogramami są zarówno znaki drogowe, jak i prehistoryczne rysunki naskalne. Nasze piktogramy będą opowiadały historię. Nasza gra będzie polegała na tym, że według rysunków, które zrobimy na kartach, będziemy musieli opowiedzieć jakąś historię, stworzyć jakiś scenariusz na film. Ja na zielonych kartach umieszczę kategorię bohaterowie filmowi, czyli na każdej zielonej karcie narysuję jakiegoś bohatera filmowego. Na przykład takim bohaterem może być robaczek. Dołączę robaczka do kart, które już wcześniej przygotowałam. Sprawdźmy, jacy bohaterowie się tutaj kryją. Jest kotek i jest na przykład motylek.
Na kartach pomarańczowych umieszczę miejsce akcji, czyli jakieś miejsce, gdzie będzie rozgrywała się cała filmowa opowieść. Na tej karteczce moim miejscem akcji będzie pałac albo jakiś zamek królewski. Czyli już mogłabym stworzyć film o robaczku, który mieszkał na zamku. Byłby to robaczek królewski. Dołożę tą kartę do kart, które wcześniej przygotowałam i na kartach czerwonych stworzę rysunki jakichś rekwizytów, jakichś przedmiotów, które pojawiają się w tym filmie. I na przykład takim przedmiotem może być piłka. Według obrazków, które teraz narysowałam, musiałabym opowiedzieć historię o robaczku mieszkającym na Zamku Królewskim, którego hobby jest gra w piłkę. Na każdej karcie narysowałam wcześniej również inne piktogramy. I teraz, kiedy będziecie grali w taką grę wspólnie z waszymi przyjaciółmi, opiekunami, rodzicami czy rodzeństwem, każdy z Was losował będzie po jednej karcie z każdego koloru. Ja mam tutaj słonia, mam kosmos i różdżkę. Według moich piktogramów musiałabym opowiedzieć historię o słoniu, który użył magii, żeby zamieszkać na innej planecie. Albo o kimś, kto wyczarował słonia na Marsie. A może o kimś, kto w kosmosie sprawił, że słoń zniknął. Scenariuszy jest bardzo wiele i na tym właśnie polega ta zabawa. Polega na tym, że ożywiamy naszą wyobraźnię i opowiadamy innym historię. Mam nadzieję, że stworzycie taką właśnie grę, stworzycie piktogramy i zagracie z waszymi najbliższymi. Życzę Wam wspaniałej zabawy i bardzo dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia. Pa, pa!